Moja pasja zaczęła się od tego, że tata kupił mi mały model rakiety do samodzielnego montażu. Po 30 minutach z pracy został złożony i wystrzelony na łące za miastem. Znajdujemy się teraz w Centrum Badań Kosmicznych Polskiej Akademii Nauk w Warszawie. To tutaj trwają prace nad najważniejszymi polskimi projektami naukowymi, które następnie trafiają w przestrzeń kosmiczną. Za mną stoi m.in. model polskiego satelity LEM, który został zbudowany właśnie tutaj, w Warszawie, jako część większego projektu satelitarnego misji BRIGHT. Obok stoi penetrator kometarny MUPUS, który większość z Was zapewne kojarzy z misji Rosetta, która wylądowała poprawnie na komecie. Właśnie to urządzenie zostało zbudowane tutaj przez Polaków, gdyż nikt inny w Europie nie był w stanie zaprojektować i zbudować podobnego penetratora. To, co widzimy za szybą, jest to pomieszczenie typu clean room. Pomieszczenie o podwyższonym stopniu czystości, w którym testowane były trzy polskie satelity, w tym dwa polskie satelity naukowe, LEM i Heweliusz. W tej chwili w clean roomie prowadzone są testy nowej elektroniki. Z tego powodu nie możemy tam wejść do środka.
Two, one, booster.
Wszystko zaczęło się od tego, że jako dziecko oglądałem starty promów kosmicznych emitowane w telewizji. Zainspirowało mnie to na tyle, że z czasem, kiedy poznałem już rakiety modelarskie, stwierdziłem, że są fajne. Mają jednak ograniczenia, które powodują, że nie da się na nich wykonywać różnych eksperymentów. Na takiej taśmie hamującej lądują właśnie rakiety modelarskie, które są świetnym materiałem przygotowującym do wejścia w świat modelarstwa rakietowego. Z czasem, po zapoznaniu się ze stroną techniczną, po przeczytaniu wszelkich materiałów naukowych, po zapoznaniu się z prawami fizyki, co jest równie ważne, zacząłem budować rakiety eksperymentalne. Aktualnie pracuję w zasadzie już tylko nad rakietami eksperymentalnymi, które służą do wynoszenia wszelkiej maści eksperymentów na duże wysokości. Między innymi małych sond stratosferycznych typu CanSat. To są małe sondy wielkości puszki po napoju, puszki po Coca-Coli na przykład. Wyjeżdżam na studia ściśle związane z techniką rakietową i z lotnictwem. Kierunek Aerospace Engineering niestety za granicą, gdyż w Polsce cały czas te kierunki się rozwijają. Chciałbym związać swoją przyszłość właśnie z rakietami eksperymentalnymi, po to, aby kiedyś móc zbudować rakietę suborbitalną. Mam nadzieję, że to się uda.